Nie obawiaj się ust na płasko. Wykonam ten zabieg tak, że nawet rok po zabiegu będziesz wyglądać fantastycznie. Oto przykład. Angelika jest moją pacjentką, której wykonywaliśmy ponad rok temu zabieg powiększenia ust na płasko. Te usta u Angeliki dzisiaj wyglądają nadal bardzo ładnie, mają zachowany kontur, delikatnie zmniejszyła się objętość. I dzisiaj ponownie wykonamy e, zabieg e, wypełnienia e, techniką ust na płasko. Pokażę Wam, że e, będzie to zabieg bardzo bezpieczny, z bardzo dobrym efektem. Tak jak obiecałem, pokazuję Wam efekt po zabiegu. Użyłem zero przecinek siedem mililitra preparatu, dzięki temu fajnie podkreśliliśmy naturalny kształt ust, nawilżyliśmy, dodaliśmy troszkę objętości i ten efekt u pacjentki, myślę, spokojnie starczy na rok czasu.